Dotarliśmy w swojej drodze po targach do stoiska z GREE. Ten gość to już jest Wam znany, ja się tylko do niego coraz bardziej upodabniam, niestety.
Ja już czekam na garze u was, ale na razie się nie doczekałem jeszcze żadnej konkretnej propozycji.
Dobra, przedstaw się tym milionom słuchaczy i wideo słuchaczy, oglądaczy na całym e, świecie i powiedz, z czym, jakimi nowościami przyjechaliście na targi, jeżeli chodzi o klimatyzację, może najpierw zacznijmy, bo e, jeszcze inne nowości macie, ale może od tego.
Tak, tak, tak. No witam wszystkich na, na naszym stoisku. Rafał Piguła, moje nazwisko, jestem menedżerem do spraw produktu właśnie tutaj we Free Polska. No i z kolegami, z koleżankami właśnie przywieźliśmy dużo nowości. Stoimy na ściance z klimatyzatorami, także na pewno warto o Ery wspomnieć, takim całkowitej naszej nowości, której na pewno nawet ty jeszcze nie znasz.
Nie znam.
No właśnie, więc na pewno fajne nowości Ery w czterech wersjach kolorystycznych, więc i dla ludzi, którzy szukają bardziej okiem klimatyzacji, ale też na przykład dla tych, którzy chcieliby gdzieś energooszczędne urządzenie, bo w całym zakresie wydajnościowym nawet dwudziestka czwórka A trzy plus A dwa plus, więc do tej pory nawet nasze najfajniejsze urządzenia, gdzieś tam ta klasa im spadała, Ery w tym względzie się na pewno wybija. Poza tym Clivia, którą już pewnie i, i ty, i państwo znacie, przebojem weszła na rynek, więc kontynuujemy jakby to mocne uderzenie właśnie panelami i Satin Black i wymiennym panelem Beige Stone, czyli też krok w kierunku ludzi, którzy chcą designerskich urządzeń, chcą ładnych urządzeń, nie tylko żeby to było efektywne jakby działanie. No i trzecia taka nowość, o której mogę powiedzieć, cały czas będąc w tym zakresie klimatyzatorów ściennych, nasz podstawowy, flagowy, niezatapialny Pular, którego dalej kontynuujemy, teraz też będzie dostępny w wersji Pular Pro, czyli na trochę wyższej, na trochę wyższej właśnie półce, nie tylko jeżeli chodzi o parametry, bo tutaj i ogrzewanie do minus dwudziestu pięciu i podgrzewana taca skroplin od razu w standardzie, ale też trochę designersko.
Co się zmieni?
Tutaj właśnie producent idzie bardzo mocno w ten design, więc pojawi się też w wersji i białej, i dark matowej, bo ten mat też odnotowaliśmy, że no cieszy się popularnością, więc
Czyli rozumiesz, że można powiedzieć, że wszystko na plus, że nie macie tylko urządzeń, które ładnie wyglądają, tylko raczej też idziecie w kierunku tego, żeby mieć urządzenia, które będą wysoce sprawnie energetycznie, tak?
tak jest, no to są takie dwa kierunki główne.
A powiedz mi, bo ja się, ja się zatrzymałem, przyznam się, jak śledzisz tylko kanał, ja się zatrzymałem na czasach, gdzie był ten Amber Prestige, tak? I że to był, naj, i to był najwyższy, powiedzmy, model.
No to są dalej czasy aktualne.
Ja wiem, że on tutaj wisi, on jest dalej aktualny.
Tak, tak, tak.
Powiedz mi, jak to wygląda teraz? Czy macie coś, co jest, nie wiem, mocniejsze, mniej traci na wydajności, jeszcze bardziej energooszczędne? Jak to wygląda?
No jeżeli chodzi o energooszczędność, to faktycznie Amber Prestige jest dalej takim naprawdę solidnym urządzeniem, które bym dalej je postawił na najwyższej półce u nas, ale tak jak mówię, na przykład Ery może śmiało z nim konkurować tą klasą energetyczną, bo utrzymuje ją bardzo wysoko właśnie dla całej wydajności, bo nie jest problemem zrobić wysoką klasę energetyczną dla tych małych urządzeń, dwa i pół, trzy i pół kilowata, to się każdy chwali. My się właśnie możemy pochwalić, że cały zakres naprawdę fajnie wygląda.
Często można powiedzieć, że te klasy energetyczne są trochę sztucznie nawet tworzone, tak? E, bierzemy urządzenie, które jest o mocy, nie wiem, trzy i pół kilowata, ale będziemy je homologowali dla mocy, nie wiem, dwa i jeden albo nawet mniej.
No, to, to znaczy, dokładnie, no więc u nas my w, to, w, ten, w tą stronę właśnie po, poszedł producent, żeby to przełamać trochę i faktycznie zaoferować urządzenie, które i ma dużą wydajność gdzieś do dużych czy wymagających dużej mocy chłodniczej pomieszczeń, ale dalej, żeby tą efektywność utrzymać.
<laughs> Ciekawie to dość wygląda czasami. Czyli mówisz, że jest to w szerokiej wachlarzu mocy, nie tylko dwa i pół, trzy i pół kilowata, tylko piątka, siódemka też, może się tym pochwalić.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
E, czy z klimatyzacji jeszcze coś, jakieś nowości macie, coś tutaj przywieźliście, czy...
Jeżeli chodzi o klimatyzatory, no mogę jeszcze bardziej komercyjnie powiedzieć, że będzie też dostępny właśnie od tego sezonu A H U Kit, czyli dla instalatorów, którzy z nami współpracują, wyczekiwany produkt, no bo był ten A H U Kit, ale do, był, ale do poprzedniej wersji agregatów, tych U-Match Standard, natomiast teraz już bardziej w ofercie wypierają te standardy U-Match Plus.
A nie mieliście?
I do tego właśnie agregatu, który już ma inną zupełnie komunikację, ten nowy A H U Kit będzie kompatybilny.
Rozumiem. Eee, jeżeli chodzi o klimatyzację, to chyba wszystko, tak? Eee, przyjechaliście tutaj i co przykuwa uwagę, z nową czarną pompą ciepła.
Tak jest. No wystaw...
Dlaczego jest taka czarna?
<laughs> Wystawiona jest na samym froncie, nawet przy samym wejściu, więc faktycznie nawet twoje oko przykuła. No zasadniczo tak, to jest jakaś tam pierwsza cecha, że faktycznie jest wykonana jako taka matowa pompa.
Jeszcze złoty wymiennik, jak korona.
Dokładnie, więc to, to nie ma się do czego przyczepić. E, ale jest faktycznie tak wykonana trochę w innym, powiedzmy, stylu, bo też klienci tego poszukują, no ale przede wszystkim to już jest monoblok właśnie na propan, więc prezentujemy tutaj taką, powiedzmy, wersję demonstracyjną tej pompy ciepła monoblokowej na propan. No ciekawe, myślę, będzie urządzenie, bo zgodnie z danymi producenta będzie w stanie przygotowywać wodę do siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, więc to jest już no bardzo wysoka temperatura tak naprawdę zasilania, nie mówiąc o grzałkach oczywiście.
Okej, a powiedz, właśnie, a powiedz mi teraz, jeżeli chodzi o samo przygotowanie ciepłej wody, często gęsto jest tak, że się ludzie biją, wiesz, w prospektach, nasze grzeje do osiemdziesięciu, nasze to w ogóle, nie wiem, do stu i tak dalej, ale potem jak popatrzysz w tabelę wydajności, nie wygląda już to tak różowo, tylko okej, siedemdziesiąt pięć, ale do pięciu, <laughs> albo do minus dziesięciu i tak dalej.
Tak, tak, tak. Znaczy w jakichś warunkach, tak?
Jak to wygląda u was?
Tak, tak, tak.
Kojarzysz czy nie kojarzysz?
Natomiast nie znam jeszcze dokładnie szczegółów, bo tak jak mówię, to jest produkt taki pokazowy póki co.
Wiesz, czy jesteśmy w stanie ogólnie określić to urządzenie, że ono jest, nie wiem, jakąś rewolucją na rynku, bo powiedzmy właśnie, nie wiem, nie traci na wydajności albo jakieś tego typu rzeczy, żeby nie, wiesz, kłócić się jednym parametrem, że grzejemy do siedemdziesięciu pięciu, ale do minus pięciu czy do minus dziesięciu, to myślę, że to, to nie jest coś, co jest taką taryfą przetargową.
No nie, może to nie będzie jakiś taki game changer, jak to się mówi, ale mimo wszystko i tak dla klientów, bo teraz mimo wszystko często te, pewnie wy sami robicie też te domy modernizowane, mało kto się decyduje, żeby naprawdę całą instalację gruntownie jakby zmodernizować, a tak naprawdę takie się najbardziej, najlepiej współpracują z pompami ciepła, więc i tak to jakiś argument według mnie będzie. Nie wiem, nie, nie znam jeszcze dokładnych jakby szczegółów co do na przykład koperty pracy, czy, czy bardziej dokładnych, mówię, parametrów, bo to, tak jak mówię, jest na razie taki, nazwijmy to, prototyp tej pompy, czy taka pokazowa wersja, która na, powiedzmy nie będzie na pewno jeszcze w tym kończącym się sezonie grzewczym, więc ale jak,
Aha, czyli to jest dopiero coś, co teraz prezentujecie sampla, tak? A dopiero będzie dostępne na przyszły sezon grzewczy i za dwa lata będziemy w stanie więcej powiedzieć, jak ta pompa w naszych warunkach się spisała, tak?
tak, tak to nazwijmy, dokładnie. A, no, aż tak źle nie będzie, bo znaczy inaczej, e, chcemy...
Wiesz, kiedy będzie te urządzenia, kiedy będą uruchamiane i kiedy będziemy mogli powiedzieć, że tak, ten produkt jest dobry, bo przepracował, bo był na instalacji, nie wiem, podłogówka, grzejniki, klimakonwektory i sprawdził się.
Tak, tak, tak. No chcielibyśmy, żeby ona faktycznie była dostępna na ten przyszły sezon grzewczy, więc żeby przepracowała przynajmniej ten przyszły sezon grzewczy i żeby to był taki pierwszy, po którym, tak jak mówisz, będzie można powiedzieć, że poszła w bój, zrobiła to, a to, sprawdziła się z tym i z tym, takie osiągnęła na przykład osiągi.
Powiedz mi, oprócz tego, że jest to pompa na propan, że jest to pompa e, o innym designie i tak dalej, czy coś się zmieniło pod kątem sterowania, czy raczej to jest to, co mieliście?
Tak, tak, tak.
Jak to wygląda?
Tutaj też nowości, bo producent też idzie w kierunku właśnie tych inteligentnych sieci elektroenergetycznych, więc też będzie już w tej nowej właśnie serii pomp ciepła ten Smart Grid i możliwość współpracy z dynamicznymi sieciami, to raz, a dwa, że sami też wprowadziliśmy taką innowację bardziej dla instalatorów i dla użytkowników, jak, jako system zarządzania tymi pompami ciepła, czyli nasz, jakby nasze takie dziecko tutaj naszej firmy, cały system oparty na module komunikacyjnym i przez Wi-Fi, i przez Bluetooth na aplikacjach specjalnie stworzonych, żeby i instalator miał pod, pod ręką po prostu wszystkie swoje montaże, wszystkie pompy, podgląd, wykresy, zmiana parametrów i tak samo użytkownik, więc to też jakby w tej kategorii powiedzmy sterowanie bym zamknął.
Powiedz mi, czy coś jeszcze byś chciał w tej relacji głównej z targów zawrzeć tutaj? Czy coś jeszcze macie ciekawego? E, dlaczego warto odwiedzić, nie wiem, waszą stronę, przyjść tutaj na targi? Bo ja też gorąco zachęcam do tego, żeby ludzie nie oglądali tylko na YouTubach tych relacji, tylko żeby poczuli to na żywo. Pojechali do takich Kielc, pojechali do takiej Warszawy i zobaczyli, jaki to jest ogrom, bo to jest cały dzień chodzenia i tak powiem szczerze, że jest to wszystko po łeb.
Tak, zapraszamy. No zgadza się, zapraszam wszystkich na targi, bo faktycznie ja muszę sam powiedzieć, że ja już od lat tutaj jestem na tych targach, ale z każdym razem jak przechodzę nawet to nasze stoisko, czy w ogóle halę tutaj, to tak jak mówisz, coraz mniej jest czasu albo coraz szybciej człowiek zasuwa, żeby w ogóle wszystko zobaczyć, więc naprawdę warto nie, nie, nie tylko po prostu, żeby porozmawiać, bo też co innego jest zobaczyć relacje gdzieś w internecie, co innego podejść, porozmawiać, zapytać, dotknąć urządzeń, tak jak instalatorzy otworzyć, dopytać. Przed chwilą zupełnie miałem właśnie też rozmowę, że bardzo fajne urządzenia, ale dajcie śrubokręt, bo ja bym sobie chciał tutaj zobaczyć.
Nie ma problemu, no.
Ja chcę sprężarkę zobaczyć. <laughs>
No ale jakieś tam nowości, nie? Nie tylko wygląd, tylko grzebiemy. Nie ma najmniejszego problemu, po to jesteśmy, po to się tutaj dla Was prezentujemy, więc też z tego względu, no serdecznie zapraszam.
Czyli widzicie, można, można, a nie na zasadzie chcecie być na relacji z targów. Mm, co? Nie. <laughs> Dobrze, na, na koniec proszę, losujesz ciężkie pytanie.
Nie dotykajcie, tak?
Obuchy klimatyzacji Katowice. Będzie ciężkie pytanie.
Ale można coś wygrać, czy tylko przegrać?
Tylko przegrać.
Tylko przegrać.
<laughs> Ale już wylosowałeś. Dawaj, czytaj, odpowiadaj.
Do jakiej grupy odbiorców skierowana jest Wasza oferta? No, musiałbym powiedzieć, że do wszelkich odbiorców, bo tak naprawdę ciężko to zamknąć jakby w odbiorcy indywidualnym, domowym, czy lekkim biznesowym, czy dużych komercyjnych inwestycjach. Tak naprawdę staramy się naszą ofertą wszystkich tych odbiorców zebrać. Nie ma chyba takiego odbiorcy, którego byśmy nie chcieli obsłużyć. Czy to ogrzewaniem, czy to klimatyzacją, czy to oczyszczaniem powietrza.
Bardzo dobra odpowiedź.
Także złe chyba nie wylosowałem.
Dziękuję, bardzo dobre i bardzo proste było, a my lecimy dalej.
Dziękuję.